Witam na kempingu termalnym. To jest wjazd, recepcja, plac. Każdy może się rozbić gdzie chce. Cennik. Tam jest wejście na termy. Toalety. Kuchnia. Mikrofala. Lodówki. Toalety. Jest papier. Jest mydełko. Prysznice. Można się ogolić nawet. Brakuje szamponu, także trzeba zabrać swój. Do wynajęcia także domki są. Także spory plac. Tam jest miejsce, gdzie można wodę napełnić. Jest trochę drzew. Tam przy domku jest miejsce na rozpalenie ogniska. Tam na samym końcu. A tu jest wejście na termy. O, i są godziny od razu. Od ósmej do dziewiętnastej czterdzieści pięć. Na w sumie tutaj kempingu jest około sześciu basenów. Basen pływacki. Później jest basen też z ciepłą wodą. Temperatura trzydzieści stopni. Jest dużo miejsca, żeby rozłożyć się z kocem. Plac zabaw.
Jeżeli mieszkasz na kempingu, to termy, termy są w cenie. Plac zabaw jest czynny, tak jak termy, do dziewiętnastej czterdzieści pięć. To jest basen tylko i wyłącznie dla dzieci. Wszystkie baseny są z ciepłą wodą, niektóre z cieplejszą. To jest głębokość na zero przecinek sześć metra. Tutaj też są uruchamiane dysze wodne. Można w szachy zagrać. Tutaj są baseny najcieplejsze, termalne. Jest też daszek, żeby słońce w głowę nie świeciło. Jest jedna strona, tutaj jest druga. Co jakiś czas odpalane są dysze wodne. Tam dalej są sklepiki, bary. Ceny są bardzo przystępne. Także sekcja barów. Na polu też są drzewa owocowe, które można spożywać. To jest dosyć ciekawy basen. Półtorej metra, woda cieplutka. Przeważnie na wszystkich basenach są także prysznice. Prysznice są z gorącą wodą. Także sama przyjemność brać prysznic. Tutaj mamy zjeżdżalnię. Tutaj mamy tabliczkę informacyjną. Temperatura wody trzydzieści. I mamy zjeżdżalnię. Trzy zjeżdżalnie. Oczywiście, żeby było ciekawie, to dodatkowo płatne. Także trzeba kupić bilecik dodatkowy i można korzystać. I ostatni basen, też z miejscem dla dzieci i z wodospadem.
Jest też boisko do piłki nożnej. Do siatkówki nie znalazłem. Tam jest jeszcze stolik do gry w szachy, warcaby. Oczywiście to wszystko jest za płotem, czyli tylko do dziewiętnastej czterdzieści pięć. Obecnie komary mocno gryzą. Wszyscy boją się wirusa, więc osób jest niewiele. Ale serdecznie zapraszam. Ciepła woda i przyjemna.